Pośród gęstej mgły wzdłuż granicy Kurska rosyjski konwój logistyczny, przewożący ponad trzysta żołnierzy, pociski artyleryjskie i sprzęt łącznościowy, poruszał się cicho wzdłuż autostrady E trzydzieści osiem w obwodzie czernihowskim na Ukrainie. Kierowali się do punktu zbornego w Oktiabrskoje, położonego około dwadzieścia pięć mil od granicy ukraińskiej. Żaden z nich nie wiedział, że każdy ich ruch był śledzony przez elektroniczne systemy celownicze z zagranicy. O godzinie sześć dziesięć rano ósmego maja na wysokości tysiąca stóp trzy drony Mavic trzy z czternastego Pułku Ułan Ukrainy utrzymywały szeroką formację trójkątną, skanując autostradę E trzydzieści osiem za pomocą obrazowania termicznego. Na ekranie dowodzenia pojawił się cel. czternaście ciężarówek transportowych Eural i Kamaz, mobilny węzeł zaopatrzenia dla rosyjskich operacji frontowych w pobliżu Pokrowska. Według raportów wywiadowczych ładunek obejmował nie tylko trzystu rotujących żołnierzy, ale cały łańcuch logistyczny zdolny do utrzymania taktycznej grupy wielkości batalionu. Na pokładzie znajdowało się ponad sześćset skrzyń amunicji kalibru pięć czterdzieści pięć milimetrów, co daje niemal sześćset pięćdziesiąt tysięcy nabojów wystarczających do uzbrojenia brygady zmechanizowanej. Cysterna z paliwem przewożąca tysiąc dziewięćset galonów oleju napędowego, kluczowego dla taktycznej mobilności konwoju i zdolności zaopatrzenia jednostek zmechanizowanych na froncie. Ponad tysiąc dwieście granatów ręcznych typu R G D pięć, R G O, F jeden, gotowych do niszczenia bunkrów i alejek. dwa tysiące jeden pocisków artyleryjskich kalibru sto dwadzieścia dwa milimetry, ciasno zabezpieczonych, gotowych do użycia w haubicach D trzydzieści lub wyrzutniach Grad.
Sprzęt łącznościowy, taki jak system R sto sześćdziesiąt osiem, anteny zagłuszające L I R trzy oraz kilka dronów Orlan dziesięć w stanie schłodzonym, razem tworzących przedni węzeł rosyjskiej sieci wojny elektronicznej. Jeśli ukraińska artyleria nie zdołałaby przechwycić konwoju na czas, te bronie zostałyby rozdystrybuowane do zmroku. To nie był zwykły ładunek, to była śmiertelna adrenalina, gotowa zalać już i tak przesiąkniętą krwią linię frontu w Pokrecku.
Konwój właśnie opuścił strefę obrony elektronicznej w Suży, gdzie radary średniego zasięgu i zagłuszacze L E R trzy wcześniej zapewniały ochronę. Ale teraz znajdował się na otwartym, nisko położonym korytarzu, otoczonym jedynie rozproszonymi zaroślami, lasami sosnowymi i bez punktów obserwacyjnych. To była naturalna strefa śmierci. Widoczność była ograniczona, a szanse na ucieczkę niemal zerowe w przypadku ataku. Wzdłuż zachodniego skraju lasu przy autostradzie, od zero przecinek siedemdziesiąt pięć do jednej mili od głównej drogi, zespoły sił specjalnych z ukraińskiej dwieście dwudziestej piątej Brygady Charlie były dyskretnie rozmieszczone od świtu.
Teren był niski, wilgotny, zarośnięty, idealny do kamuflażu. Każdy zespół pozostawał w bezruchu przez ponad trzy godziny, odkąd drony potwierdziły wyjazd rosyjskiego konwoju z Suży. Każdy zespół, składający się z trzech do pięciu żołnierzy, był rozmieszczony w formacji krzyżowego ognia w kształcie litery L, klasycznym układzie do blokowania dróg ucieczki i maksymalizacji strefy rażenia z nakładających się kątów. Każda drużyna była wyposażona w co najmniej jedną wyrzutnią przeciwpancerną R P G dwadzieścia siedem z głowicami tandemowymi, zaprojektowanymi do przebijania pancerza reaktywnego i niszczenia ciężkich pojazdów. Każdy żołnierz miał co najmniej dwa granaty obronne R G O o szerokim zasięgu odłamków i silnej sile wybuchu, bardzo skuteczne w ograniczonych przestrzeniach, gdy rosyjscy żołnierze wysiadali lub próbowali rozproszyć się w poszukiwaniu osłony. Granaty R G O były używane do blokowania potencjalnych stref ruchu, zmuszając wrogów do pozostania w strefie rażenia. Każda drużyna miała również wyznaczonego znacznika celów wyposażonego w celownik optyczny wspomagany laserem.
Urządzenie przekazywało w czasie rzeczywistym współrzędne zarówno do dronów nad głową, jak i do wyrzutni rakiet H E R stacjonujących głęboko na tyłach. Umożliwiało to precyzyjne oznaczanie celów, natychmiastowe przekazywanie współrzędnych i zsynchronizowane misje ogniowe z artylerią tylnego eszelonu.
W powietrzu drony przekazywały ostateczne współrzędne. Gdy rosyjski konwój logistyczny wszedł w promień rażenia wynoszący około czterdzieści pięć mil, aktywowano wyrzutnie HIMARS. Wszystko było na swoim miejscu. Pozostał tylko jeden rozkaz – otworzyć ogień. Z bunkra dowodzenia polowego, położonego osiemnaście mil na południowy zachód od miejsca zdarzenia, koordynatorzy dronów z czterysta trzynastego Batalionu Rajd Ukrainy monitorowali każdy ruch za pomocą systemu transmisji o niskim opóźnieniu. O godzinie sześć trzynaście rano na ekranie sterowania drona pojawił się nietypowy sygnał. Dron zwiadowczy Mavic trzy wykrył silne zakłócenia w paśmie częstotliwości dwa przecinek cztery gigaherca. System optyczny D I G I Mavic trzy szybko przeanalizował źródło zakłóceń, identyfikując je jako moduł wojny elektronicznej L A R trzy zamontowany na podwoziu KAMAZ, zdolny do oślepienia łącza sterującego, powodując utratę kontroli nad dronem lub jego rozbicie. Natychmiast sieć dronów ukraińskich przeszła w tryb przeciwdziałania zakłóceniom. Dron zwiadowczy aktywował rozproszanie widma z przeskakiwaniem częstotliwości, przełączając się między setkami częstotliwości na sekundę na trzech oddzielnych kanałach. Drony F P V przeszły na nawigację inercyjną opartą na I M U, wykorzystując żyroskopy i akcelerometry do utrzymania kursu. Sygnał sterujący przeszedł na pasmo L, które jest mniej podatne na zakłócenia. W przypadku zastosowania przez L E R trzy spoofingu G P S, powszechnie używanego w Donbasie, dron automatycznie wykrywałby niezgodności między rzeczywistymi danymi ruchu a fałszywymi danymi G P S. Gdy margines błędu przekroczył jeden i pół procent, dron odłączał się od G P S i przechodził w tryb nawigacji wewnętrznej. W rezultacie żaden ukraiński dron nie zboczył z zamierzonego kursu.
O godzinie sześć piętnaście dane termiczne z Mavic trzy zidentyfikowały sześć rosyjskich pojazdów opancerzonych wchodzących do strefy rażenia, poruszających się z prędkością trzydzieści mil na godzinę. Temperatura silników rosła, sygnatury podczerwieni były wyraźnie widoczne. Dane zostały zaszyfrowane na poziomie taktycznym i przesłane do naziemnego Centrum Kontroli Ognia. O godzinie sześć siedemnaście śledzenie termiczne pokazało, że konwój znajdował się zaledwie jedna jedna mila od punktu zasadzki. Mniej niż dziesięć sekund później rozkaz został zatwierdzony. Otworzyć ogień. Uzbrojone drony zajęły pozycję. Drony atakujące użyte podczas operacji Kursk to jednorazowe drony F P V Kamikaze, obsługiwane bezpośrednio przez zespoły U A V z czterysta trzynastego Batalionu Raid. Zostały zaprojektowane do jednego celu – szybkiego zaangażowania, precyzyjnego uderzenia i autodestrukcji dla maksymalnych obrażeń. Technicznie rzecz biorąc, wyposażone w siedmiocalowe śmigła, zapewniające stabilny ciąg i nagłe przyspieszenie nad złożonym terenem. Napędzane silnikami bezszczotkowymi dwa osiemdziesiąt siedem, dostarczającymi pięć i pół funta ciągu, wystarczającego do przenoszenia jednostki nawigacyjnej, pakietu baterii i głowicy z ładunkiem formowanym. Centralny kontroler lotu F siedem działał na zmodyfikowanym oprogramowaniu Bellaflight, umożliwiając precyzyjną kontrolę nachylenia, prędkości i trajektorii lotu z dokładnością do pojedynczych stopni odchylenia. Sztuczna inteligencja na pokładzie drona była zaprogramowana do rozpoznawania typów pojazdów, takich jak ciężarówki paliwowe Euras pięć trzysta pięćdziesiąt lub transportery żołnierzy, oraz identyfikacji słabych punktów konstrukcyjnych, takich jak otwory wlotowe powietrza na maskach silników, sworznie blokujące kabinę, szwy spawów, wały napędowe i wzmocnienia ramy. Nawet przy braku G P S dron autonomicznie przechodził w tryb nawigacji inercyjnej, I M U. Wykorzystując trójosiowe żyroskopy w połączeniu z akcelerometrami i kalibracją trajektorii lotu, system utrzymywał cel z marginesem odchylenia wynoszącym zaledwie pięć stóp.
O godzinie sześć osiemnaście i siedem sekund pierwszy dron atakujący zablokował się na prowadzącej ciężarówce Ural, opancerzonym pojeździe transportowym z podwójną kabiną i osłonami termicznymi z przodu. Z odległości pół mili dron obniżył lot pod kątem minus trzydzieści siedem stopni, przyspieszył do dziewięćdziesięciu mil na godzinę i utrzymał niemal idealną stabilność pomimo porannych wiatrów, mgły i wysokiej wilgotności powszechnych w Kursku. System automatycznego celowania zidentyfikował słaby punkt, lewy otwór wlotowy powietrza i szew maski. Głowica z ładunkiem formowanym o masie sześciu funtów przebiła kabinę ciężarówki i eksplodowała w komorze silnika, uwalniając strumień plazmy przekraczający cztery tysiące pięćset stopni Fahrenheita, który zniszczył wał korbowy i skrzynię biegów. Pojazd gwałtownie się zatrzymał, przewrócił na bok i zapalił od maski. Unieruchomiony i niezdolny do ucieczki, stał się idealnym celem dla kolejnego uderzenia.
O godzinie sześć osiemnaście i dwadzieścia jeden sekund drugi dron zanurkował prosto w tył czwartego pojazdu w konwoju, cysterny Kamaz z tysiąc dziewięćset galonami oleju napędowego. Punkt uderzenia wybrano bezpośrednio pod podłogą zbiornika, gdzie znajdował się główny zbiornik paliwa. Dron zbliżył się pod kątem trzysta stopni, uderzając osiem cali od środka po prawej stronie. Natychmiast po uderzeniu doszło do wtórnej eksplozji. Kula ognia o średnicy czterdziestu stóp pochłonęła całą ciężarówkę, wybuchając jak mały skład amunicji. Fala uderzeniowa rozbiła pobliskie szyby, a rosyjscy żołnierze zaczęli opuszczać swoje pojazdy. O godzinie sześć osiemnaście i trzydzieści pięć sekund siły specjalne otworzyły ogień. Zespół na zachodnim skraju lasu wystrzelił R P G dwadzieścia siedem w trzeci pojazd, transporter Eural. Głowica tandemowa przebiła pancerz reaktywny i eksplodowała wewnątrz centralnej kabiny. Krzyki rozległy się, gdy rosyjscy żołnierze zostali wyrzuceni z paki ciężarówki. Natychmiast rzucono granaty R J O, które eksplodowały wzdłuż możliwych dróg ucieczki, blokując rozproszonych żołnierzy próbujących się rozbiec. O godzinie sześć osiemnaście i pięćdziesiąt dwie sekundy trzeci dron zablokował się na pojeździe dowodzenia, który miał antenę łączności i mini-maszt nadawczy. Uderzył dokładnie w prawe drzwi, gdzie zwykle siedział dowódca. Płomienie buchnęły z kabiny, antena pękła, a pojazd stracił kontakt z resztą konwoju. Rosyjska formacja się załamała. Ocalali wyskakiwali z ciężarówek, szukając schronienia wzdłuż pobocza. O godzinie sześć dziewiętnaście i osiem sekund pozostałe dwa drony F P V przeprowadziły jednoczesne ataki na dwa ostatnie pojazdy. Jeden przewoził broń, drugi zaopatrzenie logistyczne. Pierwszy dron zaatakował z prawej strony, przebijając dach ciężarówki z bronią i detonując wewnątrz, wywołując reakcję łańcuchową ognia. Drugi dron uderzył w tylne lewe koło ciężarówki logistycznej od tyłu, wbijając się w oś napędową, zatrzymując pojazd, powodując jego poślizg na bok i złamanie wału, co uczyniło go unieruchomionym. Cały rosyjski konwój został zatrzymany w mniej niż dwie minuty. Nad głowami drony Mavic trzy rejestrowały całą operację, potwierdzając zniszczenie pięciu z sześciu pojazdów opancerzonych, przy czym ostatni został porzucony. Rosyjscy żołnierze rozproszyli się. Nie zgłoszono żadnych strat po stronie ukraińskiej. Zasadzka została uznana za wzorcowe wykonanie szybkości, precyzji i wielowarstwowej koordynacji. W niespełna trzy minuty wszystkie czternaście rosyjskich pojazdów opancerzonych i transportowych zostało zneutralizowanych. jedenaście ciężarówek zostało całkowicie spalonych, zdeformowane nie do poznania, z rozbitymi ramami. Pozostałe trzy zostały unieruchomione, poczerniałe, z zniszczonymi systemami mobilności, trwale niezdatne do użytku. Według obrazów termicznych z D J I Mavic trzy ponad trzysta rosyjskich żołnierzy zginęło lub zostało obezwładnionych, większość w promieniu sześciuset pięćdziesięciu stóp od miejsca uderzenia. Nie wystrzelono ani jednej kuli przez Ukrainę.
Żadna jednostka piechoty nie pojawiła się otwarcie na ziemi. Cała operacja została wykonana za pomocą dronów i ataków dystansowych poza zasięgiem kontraataku wroga.
Miejsce zdarzenia stanowiło pas zniszczenia o długości trzystu jardów. Podwozia Ural i Kamaz zostały rozrzucone na ponad trzysta trzydzieści stóp od miejsc eksplozji. Fragmenty szyb, opon i sprzętu łącznościowego zaśmiecały drogę, jak po ostrzale artylerii rakietowej. Gęsty czarny dym pokrywał obszar przez wiele godzin. Autostrada E trzydzieści osiem, strategiczny korytarz zaopatrzenia dla rosyjskich sił w Pociarsku i Charkowie, została całkowicie zablokowana. Rosyjskie wojska same nałożyły kordon wokół odcinka Ochtidencacko, aby odzyskać wraki i ocenić straty. Logistyka została zakłócona na ponad czterdzieści osiem godzin, poważnie opóźniając operację dwudziestej Armii Rosji i kolumny wzmocnień z Belgorodu. Jednostki artylerii i zaopatrzenia musiały objeżdżać czterdzieści pięć mil, co znacznie spowolniło przepływ sprzętu na zachodnim froncie.
Ta zasadzka była doskonałym przykładem trójwarstwowej skoordynowanej wojny, gdzie każda warstwa taktyczna działała jak zegar, precyzyjnie i bezkompromisowo. Najwyższa warstwa, baterie HIMARS rozmieszczone daleko na tyłach, wystrzeliwujące precyzyjne salwy rakietowe poza zasięgiem kontrbaterii wroga. Średnia warstwa, drony zwiadowcze Mavic trzy, nieustannie skanujące, identyfikujące ruchy pojazdów, przekazujące współrzędne w czasie rzeczywistym. Warstwa naziemna, siły specjalne dwa dwa pięć, brygady Charlie stacjonujące wzdłuż skraju lasu, przydzielone do eliminacji ocalałych, blokowania wyjść i tłumienia wtórnych odpowiedzi. To była nowoczesna wojna dwudziestego pierwszego wieku. Piechota nie szarżowała już na wprost, lecz działała jako ostateczny taktyczny zamek w zamkniętej pętli łańcucha zabijania. Bez przedłużającej się walki, bez zajmowania terenu.